Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, 7 wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na kolejnego sneak peeka i dzisiaj zagramy sobie nową postacią Janet, moi drodzy, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, no to po pierwsze strzelcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, zasubskrybujcie kanał po to, aby być na bieżąco, żadnego odcinka, moi drodzy, nie przegapić. Wbijajcie również na mojego Instagrama, macie teraz ostatnie parę osób, które mnie zaobserwowało. Ostatnio też był konkurs na 3 skiny do Tary na Instagramie, więc warto mnie obserwować, bo czasami są jakieś konkursy czy nagrywki z widzami, więc jeżeli obserwujecie i oglądacie moje story czy tam zdjęcia na bieżąco, to wszystko wiecie i możecie brać udział w odcinkach albo w konkursach, więc warto tam wbić. Wbijajcie też na mój sklep crpshop.pl oraz, moi drodzy, sorry za to, że nie ma filmu na Panda Off, czyli na moim drugim kanale. Mało osób w ogóle wie, że mam ten drugi kanał, ale no jak wiecie, nie działa mi ta przedłużka od telefonu, zamówiłem nową i czekam, aż dojdzie. Jak dojdzie, to wrzucę znowu kolejny filmik na kanał Panda Off. Dobra, przejdźmy sobie do Janet. Nowa postać chromatyczna z kolejnego karnetu zadymiarskiego, moi drodzy. Więc zobaczymy, jak po prostu ta Janet się sprawuje w giereczce, jak się nią gra, no i zobaczymy też sobie jej skinka z karnetu, więc już sobie do niej przechodzimy. Dobra, moi drodzy, a więc mamy Janet. Janet jest gwiazdą programu i chętnie wszystkim o tym przypomina, gdyby tylko jej siostra Bonnie nie wpadała ciągle w tarapaty. Więc no wiemy oczywiście, że są to siostry, te dwie postacie, było o tym mówione w Brawl Talku, moi drodzy. Mamy też skinka do niej, Valkyria Janet. Tak się oto prezentuje ten skinek, również nim sobie zagramy później. Najpierw zagramy sobie tą podstawową wersję. Ciekawa animację ma. Wygląda, jakby ta animacja była nieskończona i cały czas tak spadała. Zobaczymy, czy tak będzie w lobby. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o Janet, sprawdźmy sobie jej ataki oczywiście. Ma 5400 życia. Atak wysoka nuta, Janet śpiewa wysoką nutę, im dłużej ją utrzyma, tym bardziej skoncentrowany stanie się jej głos i dalej dotrze. To wiemy, nie wiedziałem, że to są nuty akurat, wyglądało to jak jakieś karty od Tary, ale spoko. Jest to akurat ciekawa rzecz, gdyż chyba żadna postać tak nie ma, albo się mylę, nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach. Bije 1500, zasięg normalny, szybkość przeładowania normalna, super atak, lata sobie na jetpacku, Janet wznosi się na chwilę w powietrze przy użyciu plecaka odrzutowego, cały czas atakując wrogów w górze. To też jest, moi drodzy, spoko, 8 razy po 900. Zobaczymy, jak się tym trafia. No i mamy jeszcze gadżety. Gadżet, moi drodzy, potężny bas. Janet wystawia głośnik, który zadaje 100 obrażeń na sekundę wszystkim wrogom na danym obszarze, aż zostanie zniszczony. Dobra, okej. Wejściówka za kulisy, wysoka nuta sprawia, że Janet leci do tyłu nawet przez ściany. Im bardziej skoncentrowany jej atak, tym dalej zostaje odrzucona.
Okej, ej, to może być ciekawe. To może być ciekawe, gdyż ona może się cofać, atakując. Dobra, to będzie do przetestowania. Jeszcze mamy oczywiście widok na scenę, gdy Janet unosi się w powietrzu przy pomocy plecaka odrzutowego, odkrywa duży obszar zarośli wokół niej, no czyli po prostu widzi w krzakach. A drugi Star Power, rozgrzewka wokalna, Janet koncentruje atak 30% szybciej. Dobra, na razie lecimy tak, pierwszy Star Power, pierwszy gadżet, wybierz, wybieramy sobie naszą Janet i lecimy szybkie solo, zobaczymy, jak się nią gra. Dobra, moi drodzy, więc startujemy na mapie Trawiasty Wąwóz, jest to jedna z tych map, które mają być w tym update'cie. Dobra, więc sobie sprawdzamy, jak to wygląda. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że ten atak jest coraz mniejszy. I faktycznie są to nuty, jak teraz zauważyłem. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak działa to. Dobra, to jest ten głośnik. Czy on trwa przez jakąś ilość? Tak, on się sam niszczy, jak widzicie. I ma w ogóle ogromny zasięg. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ten głośnik jest naprawdę potężny, jeżeli chodzi o to, jak duży on jest. Więc zróbmy sobie coś takiego. Nie no, gościu, to miało być za ścianą. Dobra, nieważne. Lecimy zaraz tym super atakiem. Zobaczcie, to może być mocne. Dobra, dobiłem tutaj. Dajmy sobie to. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Dobra, trafię ją. Okej, ciężko jest zawracać tym. Ciężko jest tym zawracać, więc no to będzie takie bardziej do przemieszczania moim zdaniem. Dobra, to zadaje damage. Zadaje, patrzcie, zadaje po 100, ona tego w ogóle nie niszczy. Nie wychodzi z tego, co za bot. Co jest grane w ogóle, te boty nie ogarniają, o co chodzi. No ale zadaje to spory damage, nie ma co mówić. Dobra, spróbujmy dobić ultem. Dobra. A, dobiję, dobiję, dobra. No, da się to jakoś tak kontrolować, ale niezbyt łatwo, szczerze mówiąc, więc no wiecie, ja też gram na boty, to ciężko wytłumaczyć, niż jakbyśmy grali z prawdziwym graczem. Ale no powiem wam, że ciekawie się nią gra, naprawdę ciekawie się nią gra. Teraz tak, wybierzmy sobie drugi gadżet, drugi Star Power i wybierzmy sobie jeszcze skina Valkyria Janet, wybierz i lecimy jeszcze raz na tej mapce, ale oczywiście gramy sobie drugim gadżetem i drugim Star Powerem. Gadżet numer 2 powoduje, że powinniśmy się cofać do tyłu, zadając jakiś atak, i możemy się też cofać przez ściany. Zobaczmy, czy to tak działa. Faktycznie, i to skaczemy do góry. Uuu, to może być mocne, to może być bardzo przydatne, moi drodzy. Ataki ma bardzo ładne akurat. Te ataki mi się o wiele bardziej podobają, zobaczcie. No te ataki są spoko, te mi się podobają o wiele bardziej od tamtych. Powiem wam, że to może być ciekawa postać. Dobra, nie trafiłem tutaj. Jakieś miecze spadają w ogóle teraz. Dobra, trafiłem tam raz czy dwa. Dobra, na blisko sobie auto aimujemy kolegę. Bardzo ładnie, udało się porobić poko. Zbieramy sobie jeszcze tego Power Cube'a.
I dobra, mamy tutaj Franka. Frank, który, moi drodzy, no może nas mocno obić, ale no właśnie, obił nas bardzo mocno. Próbowałem odskoczyć, myślałem, że przelecę przez ten murek, a niestety nie przeleciałem w taki oto sposób. Tutaj macie wygraną jakby animację tej Janet. Ta Walkiria jest spoko, naprawdę ta Walkiria Janet fajnie wygląda. Nie wiem, czy będzie mi się chciał wbijać karnet, najprawdopodobniej nie. Ale dobra, co ja jeszcze miałem sprawdzić? Nie sprawdziłem w ogóle tego. Janet koncentruje atak 30% szybciej. Aha, czyli dobra, ja miałem powiedzieć, że ja nie przetestowałem drugi Star Power. Chodzi o to, że po prostu szybciej się zmniejsza ten jej atak, patrzcie. O teraz o wiele szybciej to idzie niż tak powoli jak wcześniej. Czy to jest dobre? Wydaje mi się, że tak, bo jak będziecie na blisko, no to będziecie po prostu auto-aimować. A jak będziecie na daleko, no to lepiej jak wam się szybciej to zmniejsza niż jak wolniej wam się to zmniejsza. Więc myślę, że to jest akurat spoko Star Power. Ale pierwszy też jakby niczego sobie, nie? Wiadomo. Dobra, spróbujmy sobie tutaj pobijać kolegę. Dobra, bardzo ładnie. Zróbmy sobie coś takiego. Ok, idealnie. Widzicie, można uciec od Stuna Franka. Pięknie, udało nam się go porobić. Teraz tak, może sobie podlecimy tutaj do takiej koleżanki, która chce zebrać sobie rzeczy. Albo do takiego pana Asha. Dobra, ładnie. Cyk, pięknie, porobieni we dwójkę. Jeszcze tutaj Bo również porobiony, bardzo ładnie. No i moi drodzy, powiem wam, że zostaliśmy 1v1 z Meg, która najprawdopodobniej również padnie, tak jest. No powiem wam tak, Janet wydaje się naprawdę mocną postacią. Jestem ciekaw, jak ona się będzie prezentowała w giereczce, gdy będziemy grali na prawdziwych graczy, ale póki co, no to naprawdę jest to fajna postać. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało w normalnej giereczce. Jeżeli chodzi o gadżety, to moim zdaniem drugi gadżet będzie o wiele lepszy, bo ten pierwszy jest łatwo zniszczyć, więc drugi może być spoko, będziecie mogli uciekać. A jeżeli chodzi o Star Power, no to pierwszy nam pozwala widzieć w krzakach, więc jest dużo postaci, co już to potrafi. Oraz są mapy, gdzie tych krzaków prawie nie ma, więc ja myślę, że ciekawszy będzie drugi, więc wybrałbym i drugi gadżet, i drugi Star Power, jeżeli ktoś by się oczywiście moją opinią interesował. A jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy, no to myślę, że to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał po to, aby być na bieżąco. I dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!